Boże, Ojcze rodziny ludzkiej, wysłuchaj modlitwy swojego ludu i spraw, aby zjednoczony w apostolskiej wierze odważnie głosił ją wszystkim narodom. Przyjmij także nasze oddanie się w opiekę Bogarodzicy Dziewicy, Matce Chrystusa i Matce Kościoła. Przez Chrystusa Pana naszego.
Rozpoczyna się procesja z darami. Niesiemy w niej przede wszystkim chleb i wino. Wśród pozostałych darów ofiarnych Ojcu Świętemu przedstawione zostaną przez przedstawicieli duchowieństwa kopia ikony Matki Bożej Łaskawej z koronami jako dar od diecezji, a w szczególności od jej duchowieństwa. Wśród darów górników Zagłębia Miedziowego i Zagłębia Wałbrzyskiego będzie figura świętej Jadwigi srebrna, u której stóp leży ciało jej syna Henryka Pobożnego. Przedstawiciel Akcji Katolickiej Diecezji Legnickiej przynosi w darze ofiarnym szaty liturgiczne. Przedstawicielka Stowarzyszenia Rodzin Katolickich ofiaruje kielich mszalny z pateną. Również kielich mszalny z pateną oraz krzyż Sybiraka przedstawia przedstawicielka Związku Sybiraków. Przedstawiciele więźniów obozów koncentracyjnych, w szczególności Gross-Rosen, ofiarują książki dotyczące martyrologii w tymże obozie. Przedstawiciel hutników ofiaruje odlaną w srebrze figurę świętej Barbary i towarzyszy mu przedstawiciel społeczności cygańskiej Romów niosący kryształowy dzban. Przedstawiciele Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego i rzemieślników przedstawiają dębową płaskorzeźbę Matki Bożej Częstochowskiej.
Chrystus powiedział do apostołów i ich następców: kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. To prawda, że Kościół jest rzeczywistością także ludzką, która niesie w sobie wszystkie ludzkie ograniczenia i niedoskonałości. Składa się bowiem z ludzi grzesznych i słabych. Czyż Chrystus sam? A jeśli bije ono tonem niepokoju, jeśli odzywa się w nim troska i wołanie o nawrócenie, o umocnienie sumień, o uporządkowanie życia, rodzin, jednostek, środowisk, trzeba to wołanie przyjąć, bo ono rodzi